Dzień dobry, dwudziestego dziewiątego stycznia, niedziela, czternasta trzydzieści pięć. Dzisiaj zaczynam na rynku, dlatego że udajemy się do kina Podzamcze na finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zakupiliśmy już ciasto i teraz będę albo cierpiał mentalnie, powstrzymując się od zjedzenia, albo będę cierpiał żołądkowo, zjadając pszeniczne słodkości. Albo zjem trochę i może się wszystko uda i nie będę musiał cierpieć z żadnego powodu. <laughs>
Królewną być, złote kwiatki bać i trenować nowe miny i przed lustrem stać. Tak bym chciała damą być, jak damą być, jak damą być i na wyspach bananowych tyle śnić. Jednego serca tak mało, tak mało. Jednego serca trzeba mi. Stodoła płonie, a w niej ludzie jacyś są. Stąd pies chyba już woła prawie pół wsi. Pomagaj i ty, płonie stodoła, alarm trwa, jesteśmy na dnie. Dlaczego właśnie ja miałbym brać tutaj miech?
Trwa licytacja sushi.
Dobra, czyli mamy pięćdziesiąt, kto da więcej?
Sushi.
Jest tam stówka? Mamy stówkę.
Nieletni licytują, ale już teraz
Super, no.
Co?
No, dobrze, dobrze.
Super. Dorzu- dorzucimy jeszcze kalendarz, pan przytrzyma jeden na zaplecze. Będziemy robić pakiety. Uwaga, bo właśnie będziemy rozbudowywać nasze oferty dzisiaj.
A wy się, kochani, zastanawiacie, ile, ile jeszcze można wyciągnąć z tej kieszeni?
jest już stówka.
Tylko stówka. Co to jest stówka, no? Prawie że nic.
Ale do tej stówki dorzucimy właśnie taki kalendarz. On się jeszcze wiele razy pojawi dzisiaj w pakietach. sto po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci sprzedany.
Teraz trzeci.
Zapraszamy do koleżanki tutaj.
Brawo!
A ja idę już po kolejny gadżet.
Lekcja makijażu teraz jest licytowana.
Może panie od Muchowianki chciałyby coś.
Na przykład.
sto dziesięć.
Dziewczyny są tak piękne, że nie potrzebują takich.
O! I u pana Stasia na zajęciach będziecie się nawzajem malować. Koleżankę którąś jedną wyślecie.
Dziewczyny sobie dadzą radę, także spoko.
Dobra, czyli ile było? sto dziesięć, tak? Dobra, po raz pierwszy.
Monika, a ty sto dwadzieścia.
Nie, już dobra, odpuśćmy. Monika mówiła, że tam coś sobie innego upatrzyła, więc nie czyśmy jej portfela jeszcze.
Dobra, to jest tam brak kasy, tak?
Dobra, to po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci. Od Muchowianki na pewno nie? Nie, dobra. Po raz trzeci sprzedane. Zapraszamy.
Wszedłem zobaczyć do strażaków. Wóz numer czterysta sześćdziesiąt dziewięć siedemnaście. Ja nawet mogę do środka wejść, zobaczyć. <laughs> Przytulnie tutaj. <laughs> Jakieś radiostacje, światełka, apteczki, kaski. <laughs> Ile osób tutaj wsiada, jedzie?
To jest samochód sześcioosobowy.
Sześć osób. Trzy z przodu, trzy z tyłu, czy jak?
Dwie z przodu, cztery z tyłu.
Aha, w ten sposób.
Jest sześcioosobowy, drugi tu mamy jest ośmioosobowy.
Fajnie. A, i tutaj mamy otwarte rzeczy. Możemy popatrzeć. To są nożyce do cięcia.
Tak, hydrauliczne, to jest akurat tak.
Stary.
To są nożyce, z drugiej strony są rozpieraki, węże i agregat ciśnieniowy.
No. Tu mamy cały zestaw
Cała armatura wodno-pianowa, też chodzimy.
<laughs> węży. No, no, no.
To znowu jakieś...
Cała autopompa, serce samochodu.
No właśnie, właśnie. <laughs> Ech. O, jeszcze tutaj mamy. To już jakieś ręczne piły.
Piła spalinowa, piła do betonu, do stali, agregat, walizka oświetleniowa z masztami, zasilana z baterii wodoodporne wszystkie.
No, no.
Jakieś tam łomy, młoty, siekiery,
Fajnie.
nożyce.
<laughs> No.
No wszystko co potrzebne do akcji. Zwłaszcza, że straż nie tylko pożary już w dzisiejszych czasach gasi.
No tak, tak. Jak właśnie jak patrzę, to to chyba wszystko, co, co da się tu zrobić w okolicy, to...
I różnego typu interwencje medyczne też.
No. Ile wody e, maksymalnie da się pompować? Jaka to jest przepustowość?
Ciśnienia na, na minutę to ja tam dokładnie nie pamiętam, ale mam dwie tony. Chwila, moment tak naprawdę. Dokładnych parametrów nie pamiętam, ale...
No, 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 a bo, bo to jest jakaś woda w środku jest zebrana.
Tak, tam jest zbiornik na dwa tysiące litrów. Tak.
I, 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 i wtedy można gasić, jak ten, to wszystko tutaj podłączycie do tej motopompy, tak?
No to w zależności co się dzieje.
Tak? No.
Autopompa, bo motopompa to jest przenośna.
Autopompa, <laughs> okej. Przepytałem strażaka, obejrzeliśmy wóz i to jest ten inny wóz niż ten, który oglądałem na pikniku, także już, już dwa wozy strażackie z Dmuchawa obejrzałem. <laughs>
To tylko wszystko potrafi. Na każde pytanie odpowie. Wystarczy wziąć je do ręki i wszystko będzie różowe. Wystarczy wziąć je do ręki, to
Krzywy. Złotówka. Za, dwa złote, tak? Pięć złotych, dobrze. Za pięć złotych obiad już jest.
Wylądowaliśmy w Miejsko-Gminnym Domu Kultury w Otmuchowie, filia, filia w Kałkowie. <laughs> A więc tak mniej więcej wygląda finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, edycja trzydziesta pierwsza w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim w Otmuchowie i w Kałkowie. Braliśmy udział w licytacjach, wrzucaliśmy jeszcze yy, drobniaki do tych, do skrzyneczek. Także <laughs> uczestniczyliśmy pełną parą. Pierwszy raz w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy uczestniczyłem, jak byłem w liceum i tam też się działo. Liceum organizowało finał. Było zdecydowanie mniej osób, bardziej kameralnie, <laughs> mniejsze kwoty. Osoby z puszkami, nie wiem, czy była więcej niż jedna grupa, czy może były ze dwie grupy, teraz jest tych grup więcej. Wszystko działo się po prostu jednego wieczoru w liceum na hali sportowej. I no i tam jacyś ludzie, moi znajomi grali jakiś metal, rock. <laughs> Tyle pamiętam, a ja byłem osobą podaj, przynieś, pozamiataj i jakoś tak mniej więcej żeśmy z kolegami obstawiali imprezę. No to było już całkiem sporo lat temu. <laughs>
Prywatny anioł stróż od złego, ot taki prywatny anioł stróż, ot taki prywatny anioł stróż od złego, ot taki prywatny anioł stróż. Wierzyłam mu wcieranie łez z powodu spowitych scen. Do jego obowiązków należy też wypraszanie samotności, kiedy zbyt długo zabawi w gościnie. Nie drżało. Ucieczka od siebie w głąb siebie. Ucieczka od siebie w głąb siebie. Tam, gdzie się mówi, choć ust nikt nie otwiera. Tam, gdzie dusza śpiewa, choć nikt jej nie przygrywa. Tam, gdzie się mówi, choć ust nikt nie otwiera. Tam, gdzie dusza śpiewa, choć nikt jej nie przygrywa.
Na razie, także tylko, żeby to jakoś wy, wy, powymiarować. Wiecie? I się zepsuło.
Byliśmy jeszcze na Światełku do Nieba, które było pokazem laserowym. I wyszedł zadziwiająco ładnie. Bardzo mi się podobało, jestem bardzo zaskoczony, że tak ładnie już teraz to wygląda. Mam nadzieję, że to nie były te lasery, o których mówili mi w laboratorium, żeby nie zaglądać do środka. <laughs> Wciąż mam gdzieś tam w pamięci tabelki możliwych obrażeń i innych takich różnych niekorzystnych efektów. Ale nie, to pewnie takie e, pseudolasery, bardziej jakieś takie ledy pewnie silne. I wszystko pewnie zatwierdzone przez um, komisje sprzedażowe w Unii Europejskiej. W każdym razie właśnie się skończyła impreza. Bardzo nam się podobało. No i ciekawi jesteśmy. Liczymy na to, że będzie kolejny rekord pobity przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. I czekamy już na następny rok. A na dzisiaj to by było na tyle. Dzięki i cześć.